Dzień dobry. Po tutorialu poświęconym współczesnym technikom wykonawczym wracam do Was, tym razem w towarzystwie Rafała Jędrzejewskiego i duetu fletowego Flute O'Clock. Dzieje się tak dlatego, że filmy, które przygotowaliśmy, będą poświęcone utworom właśnie nam dedykowanym. Skupimy się na trzech konkretnych kompozycjach. Będzie to utwór Dominika Karskiego Veiled Words na dwa flety altowe i dwa tamtamy, utwór Dobromiły Jaskot o nietypowym tytule Hygrzt na dwa flety i dwie krtanie, a także utwór Wojtka Blecharza No More Stories na dwa flety i media elektroniczne. Coraz częściej tak się dzieje w przypadku wykonawstwa muzyki współczesnej, że te tradycyjne legendy nie są wystarczające. Język na tyle dynamicznie się rozwija, że pewne rzeczy coraz trudniej zanotować w nutach. W tych filmach skupimy się właśnie na tym i na konkretnych przykładach z tych partytur. Zaprezentujemy Wam zarówno sposoby notacji, jak i użyte przez kompozytorów techniki, sposoby ich łączenia, nakładania na siebie, ale również nietypowe sposoby wykorzystania samego instrumentu, jak na przykład u Wojtka Blecharza dekonstrukcja fletu basowego. Mamy nadzieję, że będzie to zarówno pomocne, ale też będzie zachętą, by sięgać po te utwory i dawać im kolejne wykonania i nowe życie na scenie. Zapraszamy Was serdecznie. Utwór Dominika Karskiego Veiled Words został napisany w dwa tysiące trzynastym roku i prawykonaliśmy go w Komunie Warszawa. Był on wtedy częścią multimedialnej opery. Kuratorem tego projektu był Paweł Krzaczkowski, a utwór został zamówiony przez Fundację cztery dziewięćdziesiąt dziewięć w ramach programu Ministra Kultury Zamówienia Kompozytorskie. Opera była napisana do tekstów Italo Calvino i miała dość nietypowy tytuł Między nimi a wiecznością nie było więcej niż minuta i pół, z tego co pamiętam. Natomiast sam tytuł utworu pozostaje taki, jaki był, Veiled Words. W ogóle co jest takiego szczególnego w języku Dominika, twoim zdaniem?
Przede wszystkim trzeba, trzeba zauważyć, że Dominik bardzo chętnie wykorzystuje niskie odmiany fletów, takie jak flet altowy i basowy. Dlaczego tak się dzieje? Takie flety mają dużo większe możliwości brzmieniowe i dużo ciekawsze, dużo ciekawszy dźwięk i są dlatego bardzo atrakcyjne dla kompozytorów.
Tak, trzeba w ogóle też powiedzieć, że Dominik niesłychanie dobrze zna instrument, tak? On sięga po te niskie flety, bo najbardziej je lubi, ale generalnie jest to jeden z kompozytorów, który niesłychanie ten instrument rozwinął. W zasadzie na polskiej scenie to jest y, Jedyny w swoim rodzaju kompozytor, który jakby tak dużo swojej, swoich utworów poświęcił fletowi i tak bardzo ten instrument rozwinął. Ja bym go nawet mogła porównać do kompozytorów takich jak Salvatore Sciarrino czy Brian Ferneyhough, czy chociażby do Ina Rotaru, która trochę inny ma język, ale też niesłychanie do dorobku tego instrumentu i do literatury się dołożyła. To jest w ogóle zupełnie inny flet, zupełnie nowe brzmienie, prawda?
Tak, to jest język bardzo dobrze rozpoznawalny. Mimo że oczywiście w swojej, w swojej twórczości Dominik Karski miał różne okresy, ale my zaprezentujemy ten najbardziej klasyczny jego okres, można by powiedzieć.
Tak, taki klasyczny Dominik Karski.
Tak, dokładnie. Ciekawą cechą jego języka jest bardzo, bardzo wyraźna płynność narracji. Dźwięki tworzą nieprzerwany strumień, który faluje, który się kształtuje, narasta i się wycofuje. W strumieniu tym nie ma podziału na dźwięki wykorzystujące współczesne techniki i tak zwane tradycyjne. Jest to po prostu spójny język dźwiękowy w celu właśnie osiągnięcia tej dużej płynności.
Tak, to prawda. Dominik już w zasadzie odchodzi od tego podziału, o którym mówisz i, i dodatkowo ta muzyka, mimo że bar- bardzo subtelna, ale właśnie jest niesłychanie gęsto tkana, prawda? Tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. I taka charakterystyczna rzecz chyba u niego yy, to rola partytury, że nie do końca ta partytura określa ten finalny efekt brzmieniowy, a bardziej tak jak my to postrzegamy, jest taką trochę instrukcją dla wykonawcy i zapisem czynności, sekwencji czynności do wykonania, prawda? Że to, co zresztą Dominik często mówi, że ta fizyczność samego wydobycia dźwięku jest dla niego tak interesująca, że wszystko to, co się dzieje między jedną techniką a drugą, między jedną pozycją ustnika a drugą, jest niesłychanie częste i tak naprawdę dopełnia brzmieniowo całość utworu. Tak?
Tak, to jest jedno.
Wszystkie te niedoskonałości, te takie jakieś z perspektywy klasycznego wykonawstwa mankamenty czy niedociągnięcia, tutaj stanowią część tego języka i tkankę utworu.
Tak, to jest chyba podstawowa cecha brzmienia jego muzyki. Dominik nie stosuje normalnego, czystego dźwięku w rozumieniu klasycznym, jakiego się uczymy jako instrumentaliści w szkołach. Jest to dźwięk zupełnie inny, jest to dźwięk złamany, niepełny, szumiący, niestabilny, czasami nawet zanikający. Czyli wszystko to, czego unikaliśmy w toku edukacji muzycznej.
Tak, to prawda. W zasadzie przy większości Tej literatury, do której my teraz sięgamy, troszeczkę tą perspektywę klasycznego muzyka trzeba zweryfikować i przedefiniować, czyli nie patrzymy nigdy z perspektywy pełnego, mocnego brzmienia, bo to bardzo często już kompozytorów po prostu nie interesuje, a interesują ich te właśnie zakamarki brzmienia, które instrument dopiero odkrywa, gdy schodzimy do niższych dynamik, albo gdy sięgamy po techniki, które właśnie z założenia nie będą nigdy doskonałe, a jednak brzmieniowo są bardzo interesujące. Co, co w tym utworze jeszcze jest oprócz fletów altowych?
Ym, przede wszystkim to jeszcze trzeba zwrócić uwagę na rolę głosu. I tutaj y, mamy tą samą sytuację z dźwiękiem. Głos nie jest czysty i pełny i głośny, tylko jest zawalowany, przytłumiony, a wręcz czasami stosowany szept.
Tak, jak zresztą sam tytuł wskazuje i słowa, które gdzieś tutaj przemykają w, w tej tkance, nie mają żadnego znaczenia jako słowa, natomiast są takim dodatkowym dobarwieniem yy, brzmienia fletu.
Tak, wskazuje, tak.
I pojawiają się też tamtamy. Tamtamy na specjalnych stelażach obsługiwane pedałami nożnymi. Tamtamy, które u Dominika yy, są trochę jak zegar, który odmierza czas i, i wybija ten upływ czasu specyficzny dla tego konkretnego yy, utworu. To co? Zagramy chyba teraz coś.
Zagramy.
<laughs> Zapraszamy.
<laughs>
Język Dominika Karskiego obfituje przede wszystkim w różnego rodzaju techniki perkusyjne. Charakterystyczne jest to, że najczęściej pojawiają się w bardzo szybkim następstwie, jedna po drugiej. Są to między innymi pizzicata, które są zaznaczone symbolem akcentu, uderzenia klap, czyli kikliki, zaznaczone krzyżykiem, jak również tangramy. Słychać to dobrze w pierwszym fragmencie, który zagramy. Dodatkowo w mojej partii pojawiły się zmiany ustnika, jak również uderzenia klap wraz z ekspresyjnym wdechem.
Mamy tutaj również technikę zwaną jet sound, polegającą na bardzo silnym, bardzo silnej emisji powietrza przy zamkniętej pozycji ustnika, dającej w efekcie najwyższy możliwy dźwięk. Zapisuje się ją w sposób taki, że mamy normalną nutę, która pokazuje palcowanie, plus strzałka do góry, skierowana do góry.
W kolejnym przykładzie oprócz tych technik perkusyjnych pojawi się również głos.
W fragmencie tym y, mamy również y, specjalny rodzaj key-clicka polegający na uderzeniu wszystkimi klapami. Y, zapisujemy go y, za pomocą dużego X-a na określony, na, na pięciolinii.
Mhm. Tangramy u Dominika często poprzedzane są właśnie przez kiklik na otwartym bądź na zamkniętym ustniku. Tutaj też w Twojej partii były częste zmiany ustnika, prawda?
Tak, tak.
Mhm, wymagane tymi różnymi technikami. Ten przykład zaczął się również od y, bardzo takiego ekspresyjnego wdechu. U Dominika te wdechy i wydechy są y, notowane w postaci trójkątów skierowanych do dołu lub do góry i brzmią następująco. Ten fragment również zakończył się efektem jet sound, tym razem na dużo dłuższej wartości. Kolejny przykład to również sekwencje jet sound, tangramów poprzedzonych kiklikami, jak również kiklików na wdechu. Ale pojawia się bardzo charakterystyczna i często przez Dominika używana technika. Jest to rodzaj bisbilianda, który jest oparty na ciągu alikwotowym, czyli wykorzystuje przedęcia w celu osiągnięcia takiej mikrotonowej oscylacji wokół jednego dźwięku. Te ćwierćtonowe i mikrotonowe zmiany pojawiają się też często w przebiegach legatowych, tworząc takie złudzenia fragmentarycznych glissand. A jak z chwytami, Rafał, u Dominika w takich sytuacjach?
Dominik nie, nie zapisuje palcowania dokładnego y, chwytów ćwierćtonowych, więc wykonawca jest zmuszony znaleźć, y, znaleźć je samemu. Tu trzeba zwrócić uwagę, że dużą rolę odgrywają różnice między poszczególnymi egzemplarzami instrumentów, zwłaszcza w przypadku niskich instrumentów, jakim jest alt i bas. Y, Wobec tego zalecane jest y, znalezienie samemu y, odpowiednich chwytów, dających odpowiedni efekt.
Na pewno my tak robimy, prawda?
Tak, tak, tak.
Bo czasem jest łatwiej po prostu te chwyty wyszukać sobie samodzielnie po to, żeby były maksymalnie jak najbliższe zmiany i jak najmniej palców zaangażowanych między jednym a drugim dźwiękiem, co bardzo usprawnia realizację tych przebiegów. Kolejnym charakterystycznym zestawieniem u Dominika to jest połączenie whistle tonów właśnie z uderzeniem klap, czyli z kiklikiem.
W tym przykładzie dodatkowo na początku mieliśmy taki ciąg mm, opadających przedęć. Jeszcze jeden przykład na połączenie tych dwóch technik, czyli whistle tonów i uderzenia klap.
W następnych dwóch przykładach mamy również połączenie technik perkusyjnych i uderzenia wszystkimi klapami z głosem w formie tekstu wymawia, wymawianego podczas grania.
Do instrumentu, prawda? W jednym i drugim przypadku.
Tak, przy, przy zamkniętej pozycji ustnika oczywiście.
Już trochę tutaj to słychać, będzie to słychać też w kolejnych, w, w kolejnych utworach, szczególnie u Dobromiły Jaskot, że tak naprawdę mój głos, który jest głosem żeńskim wyższym, ma troszeczkę łatwiejszą sytuację. Te niskie męskie głosy odrobinę trudniej miksują się ze względu na swoją też moc po prostu. Odrobinę trudniej miksują się z, z wszelkimi zarówno szumowymi efektami, jak i po prostu z brzmieniem fletu. Tyle przykładów z partytury Dominika. Zachęcamy Was też serdecznie do wysłuchania komentarza samego kompozytora do tego utworu.